Siema, z tej strony avr0 i witam was w drugim odcinku Continent of the Ninth Seal, czyli C9. Jak widzicie, moja postać się trochę zmieniła od pierwszego odcinka. Mam nową zbroję, nową broń. Broń jest ulepszona na plus 9, dlatego ma taki bardzo fajny efekt graficzny. Od 20 poziomu mogę brać udział w arenach. I nie jestem pewny od którego, ale mogę brać już udział w intruzjach. Teraz wam chcę pokazać, na czym polega ta intruzja. Może się na jakąś intruzję załapiemy, może coś się znajdzie. Jest. Dobrze. Polega na tym, że przenosimy się do kogoś na dungeona i możemy walczyć z tym kimś, możemy walczyć z potworami, możemy chować się, ponieważ on nie wie, że ktoś jest u niego na intruzji. Proszę bardzo. Na tej krainie jeszcze osobiście nie byłem, ale jeżeli tu jest jakaś intruzja, aha, czyli musimy coś tam zrobić. Ja tu jeszcze nie byłem nigdy. Którędy tu się idzie? Gdzie tu się idzie? O, tu mamy kogoś. Wow, 29 level, proszę bardzo. Dobry jest. Nie, no nie ma co. Aegis Token level 1. No na tym to mniej więcej polega, że ja sobie mogę przyjść, zabić kogoś i zebrać tokena za zabicie, no ale... O, przenosi nas do innego miasta. Ale jak widzicie, no troszeczkę lepszy, troszeczkę wyższy level miał. To była taka sama klasa co ja, no ale dobra. Co jest na arenie ważne, tam nie liczy się to, jakie mamy Q. Tam liczy się level, czyli to, jakie mamy skille i to, jak my potrafimy grać. Bo na arenie to, że ja mam plus 9 łuk, się nie liczy, bo to się zeruje i mam i tak plus 0. To, że ja mam jakieś fajne... Przenosimy się do Waterford. To, że ja mam jakiś fajny, nie wiem, fajny gem czy coś takiego w naszej zbroi, czy broni, czy coś, to się też nie liczy, bo to też na arenie w ogóle nie istnieje. No i z tego co widzę, to wziąłem jedną z najgorszych <laughs> postaci do aren, bo z trzech przegranych arenek, znaczy z trzech arenek, w których brałem udział, trzy przegrałem. Spróbujemy z nim. On wygląda na kogoś, kto ma gorsze EQ pod względem podstawowym, nawet bez tego. Zobaczymy, ale on chyba jest AFK. Dwa levele niżej, może się nie przestraszy, może...
Może weźmie udział? Nie, nic. Koleżanka? Uuu, a tam co tak laguje? Dobra, zawalczyłbym z nim, ale <laughs> boję się, że przegram. Ale cóż, dawaj. Może będzie chciał. No, nie, raczej nie będzie chciał, bo już poszedł. Może kogoś tu jeszcze złapiemy. Kogo by tu jeszcze złapać? Może ktoś się skusi na walkę. A ty? Ja chcę go. Duel. Też łucznik, także może teraz mamy szansę. Miejmy nadzieję, że mamy szansę. Może nam się uda. Dobra, teraz on musi dać... Aha. Wyszedł. Fajnie. Nie, świetnie, świetnie, tak. Bardzo się cieszę, że wyszedł. Pam, pam, pam. Team match, deathmatch. Quick entry. 4, 7, 5, 1, 2, 9. Nie, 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 dobra. Nie, idziemy tam z powrotem. No ale szkoda, że wyszedł, bo mieliśmy szansę na pierwsze zwycięstwo. No i z tego nie wyszło, no dobra, trudno. Powiem, że jak byłem na pierwszej intruzji, to nawet dwa razy zabiłem. Proszę bardzo, tutaj mam dowód. Blood token this given to players who have intruded on the player and defeat them. Czyli, że byłem u kogoś na intruzji i go zabiłem. No zabiłem go dwa razy, no. O, może ta koleżanka. Ta. Może ona się skusi na duel. Mam 25 DC line, no tak myślałem. On ma 20, na pewno z nim przegram. A ten kolega 21 łucznik, coś może. Nie wiem, czy to nie jest ten sam, który wyszedł z roomu.
Nie mam zielonego pojęcia. Jest ktoś 2-5, ale <laughs> ja chcę z kimś słabszym. Chcę wygrać. Gdzie tu jest ktoś? No, spamboty sobie stoją i jest bardzo wkurzające. Level 11. Może kogoś znajdziemy przy trainerach. Może tam ktoś będzie. Może akurat nadarzy się jakaś okazja do PvP. Ja tam rzadko odrzucam walkę PvP, bo przecież o zabawę w tej grze chodzi. Prawda? Pokaż no. Pójdziesz na duel. No proszę, i mamy jakiegoś warriora, który poszedł z nami na PvP. Tak. Pam, pam, pam. On musi dać gotowość. Jak on da gotowość, to będziemy mogli startować. Dobra, wyszedł. Świetnie. O, players. Nie, no połączmy się z kimś. Dlaczego nikt nie chce z nami walczyć? Podobno Ranger to jest dobra postać na PvP, bo ktoś tam w top 5 jest jakiś Ranger. To może dlatego, że to jest postać bardzo trudna do opanowania, może dlatego nikt nie chce, może dlatego przegrywam, a nikt nie chce z nami walczyć, może dlatego się boją, a coś mi się wydaje, że na niższych levelach ta postać wcale nie jest tak dobra w PvP. To jest raper. Z raperem na pewno przegramy. Z raperem czy reaperem, jak to tam się wymawia, to ja do końca nie wiem. Który ma 20? Ten ma 20? Chyba ten, ale oni chyba wszyscy trzej są AFK. Tu mam jakąś 21. Jest ktoś chętny?
23 Paulex. Może będzie chętny. No 20, no może ten, może. Ale i tak, znając życie, stuprocentowo przegram, jeżeli... Dobra, jest gotowy. No to walczymy. Ja chcę to widzieć, ja wam powiem, ja chcę to widzieć. Wątpię, żebym wygrał, bo mam postać właśnie jego typu, wprawdzie na 15 levelu, ale wiem, że ta postać ma bardzo dobre skille do PvP, do podrzucania i w ogóle. Dobra, pierwsza runda. No dlaczego nie chciało uderzyć? Proszę bardzo. Tak jak mówiłem. Tak jak mówiłem, to moja postać nie jest dobra na PvP, bynajmniej nie na low levelach. Szybki jest. Coś strasznie szybko biega. I to jest niefajne, mi się to nie podoba. Nie wykorzystaliśmy dobrze szóstki. Może teraz nam szóstka jakoś lepiej wejdzie. Strasznie szybki jest. Mam jakiegoś potiona. Jestem ciekawy, co to jest za potion. Może tutaj leży tajemnica ich wygranych, a moich przegranych.
Strasznie szybcy są, strasznie. No nie, pozwoliłem mu na combo. To jest ten skill dokładnie, o którym mówiłem, o którym sobie myślałem, jak grałem tą postacią. Pomyślałem sobie tak, to będzie dobry skill do PvP. Miałem rację. Tak, właśnie ten. No dlaczego nie chciało uderzyć? Proszę bardzo. Tak jak mówiłem. Tak jak mówiłem, to moja postać nie jest dobra na PvP, bynajmniej nie na low levelach. Szybki jest. Coś strasznie szybko biega. I to jest niefajne, mi się to nie podoba. Nie wykorzystaliśmy dobrze szóstki. Może teraz nam szóstka jakoś lepiej wejdzie. Strasznie szybki jest. On ma jakiegoś potiona. Jestem ciekawy, co to jest za potion. Może tutaj leży tajemnica ich wygranych, a moich przegranych. Strasznie szybcy są, strasznie. No nie, pozwoliłem mu na combo. To jest ten skill dokładnie, o którym mówiłem, o którym sobie myślałem, jak grałem tą postacią. Pomyślałem sobie tak, to będzie dobry skill do PvP. Miałem rację. Tak, właśnie ten. Ta przewrotka taka jakby.
Dobra. Odrzucić go tam, dawać, dawaj, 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 ładuj go tam. Ładuj go tam. Nie, nie, jak on by tam spadł, to byśmy wygrali. Nie. Był tak blisko krawędzi. Tak jak mówiłem, jest to bardzo słaba postać do PvP. I dlatego zastanawiam się, mocno zastanawiam nad przejściem na postać właśnie tą, którą on miał i zrobienie z niej berserkera. To jest postać, która ma dwa duże miecze. Nie wiem, jest gotowy? Ja bym zagrał jeszcze raz z nim. Fajnie się z nim walczyło. Nie zależy mi jakoś super mega na tym, żeby mieć cały czas dobre, pozytywne statystyki. Przecież o to chodzi w tej grze, żeby się bawić, prawda? No to jedziemy z nim. Czy ja mam coś, co ja mogę wypić tutaj? To jest stamina. Tego nie mogę, tego nie mogę, tego nie mogę, tego nie mogę. Proszę bardzo. I <laughs> świetnie. Nie dał mi nawet dojść do słowa. Nic nie mogliśmy zrobić. Ale on coś strasznie szybko biega. I coś strasznie dziwnie biega. Naszą jedyną nadzieją już teraz jest tylko jakieś zrzucenie go do przepaści. No proszę, jeszcze nam anuluje skille. Jestem ciekawy, jak oni to robią. On wygląda, jakby miał jakieś haki, no ale ja nic nie mogę, no ja nie mogę nic niestety za to, jak ta walka wygląda, bo postać jest jaka jest, jest pod PvP.
Dobra, przylagowało mi trochę Frapsa, skraszowało mi Frapsa, przylagowało grę. Na intruzji znowu zostałem pokonany, bo znowu dostałem jakąś laskę, która miała 30 któryś poziom. <laughs> No cóż. Więc tutaj będę się z wami żegnał i do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie zobaczymy się już chyba na innym harze, na innej postaci, na Hunterze. Nara.